Dzień dobry, miło mi Was widzieć w gabinecie ARKANA Online. Nazywam się Karolina Pośpiech, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem w firmie ARKANA. Dzisiejszy temat to temat pielęgnacji ciała. Produkty, które dzisiaj Wam zaprezentuję, pozwolą Wam cieszyć się gładkim, gładką skórą, zmniejszoną widocznością celulitu. Będą to produkty, które świetnie sprawdzą się jako alternatywa lipolizy iniekcyjnej, czyli zabiegu inwazyjnego, który zrobicie w salonie kosmetycznym lub medycyny estetycznej. Produkty te działają w nieinwazyjny sposób i albo mogą zastąpić lipolizę iniekcyjną, albo mogą jeszcze wzmocnić jej działanie. A pierwszy produkt, o którym chciałabym powiedzieć, to będzie Body Lipolysis Activator. Jest to produkt, który zawiera w swoim składzie kapsaicynę, kofeinę. Te składniki są zamknięte w specjalnych nośnikach zbudowanych z fosfatydylocholiny, które pozwalają docelowo dostać się do tkanki tłuszczowej. Produkt ten będzie nadawał taki efekt rozgrzania, zwiększa metabolizm skóry, zwiększa spalanie tkanki tłuszczowej, natomiast nie daje żadnych efektów podrażnienia skóry i spokojnie można go używać nawet w przypadku skóry naczyniowej. Czyli tutaj jeśli masz problemy z naczyniami w okolicy na przykład e, nóg, to jak najbardziej może być ten produkt stosowany przez Ciebie. I też proponujemy tutaj dwie opcje tego produktu, jeśli chodzi o sposób nakładania, ponieważ pierwsza opcja to jest Disktop. Produkt wylewamy na dłoń, on jest dość wodnisty, więc tutaj smarujemy sobie delikatnie w tą w skórę. Więc smarujemy do momentu całkowitego wchłonięcia. Możesz odczuwać delikatne ciepło. I to jest bardzo dobre odczucie, które pozwoli zwiększać właśnie ten metabolizm komórkowy. Druga opcja tego produktu to jest spray, czyli bezpośrednio na miejsce, w którym chcesz zadziałać tym aktywatorem, popsikaj i wsmaruj. Po użyciu tego produktu pamiętaj, umyj dłonie, ponieważ zawiera on kapsaicynę, która może działać drażniąco na błony śluzowe czy spojówkę oka. Te produkty możemy stosować, a nawet warto by było pamiętać o nich właśnie przed ćwiczeniami fizycznymi w domu czy na siłowni. One będą zwiększały metabolizm spalania tkanki tłuszczowej i zwiększą efektywność naszych ćwiczeń. Natomiast kiedy skończymy naszą aktywność fizyczną i po prysznicu chcemy aplikować balsam, to warto sięgnąć balsam Body Lipolysis, który nada wygładzenie, który również działa zwiększająco na zmniejszenie tkanki tłuszczowej czy widoczności celulitu. Jest to balsam wygładzający, nawilżający o pięknej, lekkiej konsystencji, który będzie nadawał się tak na dobrą sprawę dla każdego.
Produkt ten będziemy aplikować albo razem z aktywatorem, czyli aktywator przed ćwiczeniami, balsam po ćwiczeniach lub jako osobny produkt do pielęgnacji naszego ciała, który możemy stosować i rano, i wieczorem, po ćwiczeniach, po saunie, po kąpieli. Tak na dobrą sprawę, kiedy nasza skóra potrzebuje nawilżenia. Dodatkowo badania wykazują, że balsam daje stuprocentowe wygładzenie naszej skóry oraz dziewięćdziesiąt procent kobiet potwierdziło działanie ujędrniające tego produktu, a siedemdziesiąt procent kobiet zauważyło zmniejszenie ilości tkanki tłuszczowej. Przy, e, redukcji celulitu badania wykazują, że sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt procent kobiet widziało efekty. I na pewno, co możemy zauważyć, to po około stosowaniu tego produktu sześć tygodni będziemy mogli zobaczyć zmniejszenie obwodu uda nawet o półtorej centymetra. To jest bardzo, ale to bardzo dużo po samych produktach, które mają tylko wspomóc działanie, e, ćwiczeń lub zabiegów pielęgnacyjnych na ciało w gabinecie. Bardzo ważne jest też to, że daje on możliwość zredukowania celulitu nawet o dwa stopnie, w skali od zera do czterech. Jeśli taką pielęgnację codzienną mamy już wybraną, czyli aktywator plus balsam lub tylko balsam, to możemy również raz w tygodniu dorzucić pielęgnację maskami. Maski te są maskami, które składniki aktywne zamknięte są w liposomach, przez co działają dużo bardziej aktywnie, dużo szybciej i efekty widoczne są już po piętnastu minutach. Do wyboru mamy dwie maski, które możemy stosować albo razem, albo oddzielnie, czyli maska na nogi. Produkt ten będziemy stosować na uda, na pośladki, e, na dolną część, e, nóg, czyli na łydki. Tak na dobrą sprawę tam, gdzie chcemy zredukować ilość celulitu, tam, gdzie chcemy zredukować ilość tkanki tłuszczowej. Tutaj mamy dwie płachty, które pozwalają na działanie na obie nogi jednocześnie. Natomiast jeśli masz taką potrzebę przesunięcia tej maski lub właśnie zastosowania jej na pośladki, to możesz po około pięciu minutach zmienić jej położenie, a ona i tak będzie miała efekty, które Cię zadowolą. Jeśli chodzi o maskę na brzuch, czyli Belly Lipolysis, e, Mask, jest to maska, która działa bardziej wyszczuplająco, czyli będzie zwiększała redukcję tkanki tłuszczowej. I tutaj jest ta sama zasada, czyli możesz tą maskę przesuwać już nawet po pięciu minutach, natomiast taki fajny, maksymalny efekt mamy po piętnastu minutach leżenia tych masek. I ja proponuję stosowanie ich raz w tygodniu po to, aby zmaksymalizować efekty ćwiczeń lub samej pielęgnacji produktami Body Lipolysis. Jeśli Twoim problemem jest jednak brak jędrności biustu, to polecam Ci produkt Breast Push Up Krem. Jest to krem, który nadaje się idealnie do zastosowania właśnie na biust czy dekolt.
Produkt ten zawiera składnik adipofilin, który zwiększa aktywność tkanki tłuszczowej, czyli działa troszkę odwrotnie do produktów, które przed chwilą Ci pokazałam, bo w tym produkcie mamy taki efekt push-up, czyli zwiększenie objętości, zmniejszenie, zwiększenia jędrności skóry, ale również zmniejszenia widoczności zmarszczek, na przykład na dekolcie. Więc świetnie się sprawdzi, kiedy zauważysz te pierwsze oznaki starzenia się skóry na dekolcie. Bardzo dobrze się wchłania i można go stosować podczas karmienia piersią i podczas ciąży. Więc bardzo bezpieczny produkt, który będzie dawał rewelacyjne efekty powiększenia biustu, może nie tyle co powiększenia, co zwiększenia jego objętości i jędrności. Kolejnym produktem, który chciałabym zaproponować, to jest Uniton Body Balm, czyli balsam troszeczkę inaczej działający, czyli już nie wyszczuplający, ale rozjaśniający, wygładzający. On zawiera Quoranoni P R C F, czyli składnik, który działa na mikrobiom skóry. Zawiera również kwas szikimowy, który delikatnie zakwasza naszą skórę i pozwala cieszyć się gładką skórą, na przykład po depilacji. Redukuje ilość problemów z wrastającymi włoskami, redukuje ilość problemu z zapaleniem mieszka włosowego, więc świetnie się sprawdza również podczas kuracji gabinetowej, depilacji laserowej. Pozwala on rozjaśnić skórę przy nierozjaśnianiu włosków, przy czym też efekty zabiegu laserowego będą dużo bardziej atrakcyjne. On może być również stosowany jako produkt domowy do codziennego użytku, rano i wieczorem, po kąpieli, jako nawilżenie skóry, jako nadanie jej gładkości. Natomiast jeśli zastanawiasz się, jakim produktem przygotować swoją skórę, kiedy ona jest na przykład podrażniona lub zaczerwieniona, to polecam Ci piankę kanabisową. I nie jest to produkt, który polecam tylko i wyłącznie na e, okolice twarzy, ale właśnie również na okolice ciała. Jeśli Twoim problemem będzie też atopowe zapalenie skóry, łojotokowe zapalenie skóry czy łuszczyca, on się świetnie sprawdzi, ponieważ zawiera oleje, które nie podrażniają skóry, nie niszczą mikrobiomu, nie niszczą naszego naturalnego płaszcza hydrolipidowego, więc dokładnie domywa, ale w sposób bardzo delikatny. Więc pamiętajcie, że to jest również produkt do mycia ciała i w połączeniu z naszymi produktami Body Lipolysis może stanowić bardzo fajne dopełnienie pielęgnacji gabinetowej czy zabiegów wyszczuplających właśnie w gabinecie.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się podobał i rozwiałam wszelkie wątpliwości co do pielęgnacji ciała. Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, to zadajcie je pod tym filmikiem lub swojemu kosmetologowi, a na pewno na nie odpowiemy. Jeśli natomiast chcecie zobaczyć efekty zabiegu Body Lipolysis, które można wykonać w gabinecie, to zapraszam Was na stronę sklep arkana kropka p l i w zakładce zdjęcia efektów zobaczycie te rewelacyjne postępy, jakie można zauważyć właśnie na przykład w redukcji celulitu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.